Cześć, Paulo z tej strony. W tym materiale pokażę Wam, jak zdobyć trofeum Most Albioński wali się. Rzuć człowieka ze szczytu mostu albiońskiego, anulując P K. Znajdujemy się na mapie Albion, czyli nic innego jak Anglia. Tutaj mamy właśnie most. I co musimy zrobić? P K to jest psychokineza, wciskamy R jeden i udajemy się na most. Weźmy człowieka, wespnijmy się na most.
Just grab hold of the
Don't move anywhere. You're in my way.
Ok, do góry. Wspinamy się, wspinamy. Proszę bardzo. Jeszcze troszeczkę wyżej, tutaj sobie stajmy. Jesteśmy na szczycie mostu. Może tutaj, o. I teraz co zrobić? Mamy cały czas wciśnięty R jeden. Naciskamy trójkąt i puszczamy R jeden.
Do it again!
Proszę bardzo. Most Albioński wali się trofeum. Bardzo łatwe trofeum do wykonania. Film mi się podobał, zostawcie łapkę, subskrypcję na kanale. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!